Siemaneczko, widzę, witam w tym filmie. Dzisiaj jesteśmy kapibarą!
Haha, ale jesteś słabą kapibarą.
Gdzie ty jesteś? Co? Taka wielka? Jak ty jesteś taka wielka?
Ha, ha, ha.
Musimy ją pokonać, bo ona jest taka duża, a jesteśmy tacy mali i mamy tylko dwa pety. No dobra. Czy mogę zaatakować tą krówkę? Chodź. Kurde! Zabiła mnie na hita. Czyli krowa jest za duża dla mnie.
Jabłko.
Ty chyba możesz już atakować jakieś kurczaki, bo ja chyba ich jeszcze nie mogę atakować.
Tak, mogę. A masz kurczaki, mniami, mniami, mniami.
Ale spróbuję. Chodź tu do mnie.
Ha, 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 ha.
Ej! Tak! Rozwalam go! Rozwalam go! Nie, no nie, ja też mam mało HP.
Mam mało HP.
Ale dobra.
Świnka jeszcze za mnie za mała. Chyba.
Ale ty jesteś...
Nie, ja umiem już pokonywać świnki.
Ej, widzowie, dostaliśmy jakiegoś peta. Dobra, widzowie, ona chyba nie wie, że dostaliśmy jakiegoś mocnego peta. Mama, hita jabłko. Dobra, ten pet jest przemocny. <gasps> Mamy nową ewolucję! Haha, jestem większy, teraz duży, większy.
Haha, ja jestem.
Co? Pokonałem kurczaczkę! Co? Jak ty jesteś większa? Nie możesz być większa ode mnie. Przecież...
Jesteś taki sam jak ja?
Pokaż mi to, gdzie ty jesteś. Ja jestem chyba taki sam jak ty.
Nie, bo ja mam wąs.
No skąd ty masz takie wąsy? Ale już mogę pokonywać kurczaki. A ty nie możesz pokonywać świnek, a ja mogę.
Mogę.
Patrz to, pokonam tą świnkę. Widzisz?
A zobacz na mnie.
Ha, ty, ja ją pokonałem tylko na dwa hity. Co? Nie no, tak widzowie nie może być. Ona jest jednak chyba mocna. Ja pokonuję te malutkie kurczaczki i ten. A ty nie? Co? Ha, ha, ha! Teraz to ja jestem taki sam jak ty. Ewoluowałem. Gdzie ty jesteś? Pokaż moją nową ewolucję. Mam na hita tą świnkę. Kurczaczka? Też. Ile mam pucharków? Od razu kupujemy to. Nie jesteśmy? Otwieramy jajeczko. O, mam jakiegoś mocnego peta. Właśnie sobie go teraz kwitnę. Ale jeszcze zanim to... A ty gdzie jesteś?
Co? Gdzie jesteś?
Co?
Gdzie ty jesteś?
Zaklinowało mnie się, głowa się na mnie pokonała.
Gdzie jesteś? O, tu jesteś. Patrz, jestem taką samą kapibarą jak ty.
Nie na długo.
Co? Ale ja mam peta, a ty takich nie masz petów fajnych, superowych.
Mam pety, trochę mam.
Jak ekwipnąć peta w ogóle? Co? Powiesz mi? Gdzie się ekwipuje peta? Czyli bierze? No, gdzie się bierze pety? A, dobra, dzięki. To ja chcę mieć... Nie, nie bierze. Mi chodzi o mojego peta.
To się nie.
Bo ja mam mojego nowego...
Kot? Jaki gruby?
Rozwalony. Co ty rozwaliłaś kota?
Nie, dostałam w jaje.
A co to jest?
Nie stać mnie na egg. Jajo.
Egzotyczne jajo jest dla ciebie za słabe.
Ja cię jestem już demonem. Ho, ho, ho.
Pokaż mi to. Co? Czemu ty jesteś taką kapibarą? Widzowie, my też musimy być jakąś lepszą kapibarą, więc kupujemy
Ha, ha.
coś dobrego.
Ha, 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 ha.
Kurde, znowu ten pies głupi.
Zobaczmy, czy...
Tu się chyba ekwipuje.
Nie, krowa jest jeszcze nadal od nas silniejsza.
Serio? Ja zaraz ją pokonam, tylko najpierw pokonuję te wszystkie malutkie zwierzaczki.
A! Ona się pokona na hita, naprawdę.
Nie pokona mnie na hita, jestem bardzo mocny.
O.
Za chwilę. O, zaraz będę miał kurkę.
Ja też.
A, też jestem taką. A w sumie nie jestem. Jeszcze trochę mi zostało, żeby być taką mocną kapibarą jak ty.
No, głupie.
Też chciałbym być taką kapibarą jak ty.
Głupie, głupie żołądek.
Co ty, żołądź cię pokonał?
Nie. Wiem, prawie go... Ach, bije. A masz, a masz, a masz, a masz żołędziu, a masz, a masz, a masz!
A wiesz, że ja jestem lepszy od ciebie.
A ja mam dużo leveli, a ja mam dużo pucharków.
Już nie... To nie jest dużo pucharków, ja też mam tyle. Tak dużo, nie wiem, ale to nie znaczy nic, bo tego się nie da jakby. Świnki są za łatwiutkie i też żołędź, mam go na hita.
A smoka? Ona mnie na dwa hity.
Co? Jak to dwa? Powinien mieć na hita. A ja właśnie ewoluowałem. Jestem mocniejszy od ciebie. I zaraz cię zjem.
Nie da się zjeść innych.
A skąd tego wiesz?
No bo próbowałam.
Rzeczywiście się nie da, ale widzisz, jestem mocniejszy od ciebie.
Czyżby?
No. Ej, naprawdę nie da się znieść.
Jestem od ciebie mocniejsza, ale to za chwilkę, bo jeszcze muszę kilka kurczaczków zjeść i... Niam, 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 niam. I będę już kurczaczkiem. No co jest? Powinnam już być. Ja to moja dynia!
No właśnie.
Ewoluowałem! Widzisz? Jestem teraz jednorożcem, takim lepszym od ciebie, a ty jesteś taka słabiacka. <laughs> Ha, ha, ha. Widzicie, widzowie, pokonaliśmy Jula. Ona jest teraz taka słaba. Jaka baby kapibara! Widziałem baby kapibarę. To jaka słabiaka.
Sama tam taki byłeś.
Nieprawda. A właśnie otwieram nowe jajko i dostałem 16%! A gdzie tu się ekwipuje pety? Inwentarz. Zwierzaki. Co? Ile on mi daje dużo? O, to jest mój nowy ziomeczek. Ja zabijam teraz bardzo mocno. Idę zabić krowę. Zabiję ją na hita. Przynajmniej chociaż troszeczkę jej zadam. Krowa. Chodź tu, krowo. Zabiłam krowę! A ty jesteś dalej na hita.
Halo, ktoś mi pomoże.
Co? Co jest?
Halo.
Mini kapibara?
Mhm.
Co? Dlaczego jesteś taką mini kapibarą? Nie, ja cię zjam. Niam, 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 niam. No ej, no, zjadam cię. Niam. Jeszcze nie mogę cię zjeść. Jesteś taką słabiacką kapibarą. Naprawdę, Jula? Patrz to! Puu! Zrobiłem to. A patrz, chodź za mną, chodź za mną. Chodź, Jula. Chodź, idziesz za mną?
Nie chce mi się. <laughs> Widzisz za... No dobra, no dobra.
Chodź za mną. Oczekaj, nie tędy, tędy. Chodź, widzisz tą krówkę? Puu!
Poczekaj, zaraz.
Ta krowa jest taka słabiacka. Ha, ha, ha. Zabiłem wszystkie krowy. A teraz ucieczka z Capi World Worlda. Lecę do innego świata. Naprawdę muszę mieć 9. poziom. Żegnaj, krowo. I te też. Ale mam za to prezenty. Mam jakiegoś kurczaczka, pokazać mi to. Tamten kurczak to jest jakiś słabiak. Ja mam moje lepsze pety. A właśnie teraz idziemy kupić jajeczko, widzowie, żeby
Ja się ulepszam.
Ta, na pewno, ja już jestem lepszy od ciebie i za chwilę ewoluuję. Kup.
Nie kupiłem tego jajka. Złe jajko kupiłem. Już mi bardzo mało brakuje, żeby się ewoluować, ale może widzowie będziemy już lepsi, a później będziemy mogli pokonać Julę i niedługo będę mógł przejść do następnego świata, a ona tu zostanie już na zawsze. Wiesz, że niedługo tu zostaniesz na zawsze, bo ja już niedługo idę do następnego świata i niedługo znowu będę lepszą kapibarą. A bo ty jesteś taka słabiacką kapibarą. Bum! Krowy nie ma. Bum! Widzowie, jesteśmy najlepszą kapibarą. Chodź tu, krowo.
Ale nic nie uderzyłam.
Widzisz? Ewoluowałam znów! Widzisz to? Jestem najlepszą kapibarą. Jestem lepszą od ciebie. Ja teraz znów rozwalamy krówki. Żegnajcie. Czy teraz mogę przejść do następnego świata? Proszę. I nie mogę. Ale jestem bardzo, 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 bardzo. 1000! Jestem najsilniejszy. I mogę pokonać.
Ja nie muszę nic klikać.
Wow, ja też tak mogę.
Głupi kurczak. A masz. Chcę ewoluować się.
Co? Ty nawet nie umiesz tego wypowiedzieć. Pa, widzę, jak ty tu bijesz. Ja cię zaraz rozwalę. Patrzcie, widzowie, zjadamy Julę, zjadamy, zjadamy. Zjadamy ją. Zjadamy. No, czemu nie mogę cię zjeść? Zjadłem! Ha, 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 ha. Słaba, słabiak. Halo?
Nie zjadłeś.
Bo jesteś słaba. No dobra, już nie będę cię jeść, ale musimy to wygrać, Jula. Bo inaczej to inne kapibary nas tutaj zabiją. Jak coś ludzie się ewoluują i nas rozwalą. Tak nie może być.
W końcu jestem...
Ale zaraz znowu ewoluuję i może kupię sobie...
Ha, sam tego nie umiesz powiedzieć.
No dobra, dobra.
Eme, eme, eme.
2%, proszę. 16%, ale to nie jest tak bardzo, bardzo źle.
Kąpię się teraz właśnie.
A nie, ja mam lepsze pety.
I... Czekaj.
Kurde, dostałem to, co już mam.
Dobra, 5 razy.
No kurde, to jest takie...
11 razy szczęście.
Co? Jakie 11 razy szczęścia?
Nie nic, to nie było pewnie szczęście, ale
Ja mam jakieś prezenty? Nie, nie mam.
ja mam.
Ja.
Jest! Jestem nową kapibarą.
Ej! Idę pokonać smoka.
Mhm.
Pokonałem smoka! Pokonałem smoka! Jestem najsilniejszą kapibarą. Pokonałem smoka, widzowie, rozumiecie to? Że to jest największy boss tej oto tutaj. Patrzcie, na dwa hity mam go! Ha! Oj, znowu ewoluowałem! Przy okazji dzięki temu smokowi. Ile ty dajesz smoku? Pokażemy widzowie mi jak dobrze. No czekam na tego smoka, ile można czekać. Czemu ja mam dwa ogony, widzowie? O, jest. Co, na hita mam go? Czy teraz mogę przejść do następnego świata? Nie, nie mogę. Ale pokonałem smoka na hita! Patrzcie, widzowie, pokonuję smoka na hita. A Jula jest taka słabiacka jeszcze. Widzicie, widzowie? Tak to jest, że jak... Ej, czekajcie. A dobra, tutaj można włączyć autobicie. Mhm. Rozwalam krowy jednym, nawet nie kliknięciem. Co jest? Jestem przecież najsilniejszy. Teraz wystarczy tylko...
Wow!
A ty co tam robisz?
Przemieniam się w mini kapibarę.
Przemieniłeś się w manię kapibarkę. Słabiacko, teraz jesteś jeszcze słabsza niż była.
Dobra.
What? 30! A nie, myślałem, że...
Głupie jaja.
Ej, no to jest słabe, ja chcę mieć jakieś lepsze.
10%.
A co to jest? Patrz, rozwalam tego kurczaka, nawet nie chcę mi... Ja, widzowie, mogę rozwalić najlepiej. Patrzcie, mogę zaatakować i BUM! Nie ma smoka. Smok jest za easy, Jula. Nie wiem, jak ty nie mogłaś go pokonać. Teraz choć spróbuj go pokonać, bo naprawdę myślę, że nie pokonasz go nigdy. No ja go... On się przed chwilą odrodził i już go pokonałem.
<laughs> Ale ja jestem jeszcze taka baby.
A, zamieniłaś się. Patrzcie, on się zaraz zrespi, jak ja trochę odejdę. I puu! Rozwalony po raz kolejny. Chcę się znowu ewoluować. He, patrz, pokonałem przed chwilą smoka. I właśnie jestem ten. Jak chcesz, mogę ci dać jakieś pety, tylko nie wiem jak.
Tak, ja wiem.
Jak?
Czekaj, ja się
To poczekaj, ja tylko rozwalę tego smoka, żeby ewoluować. Patrz, na twoich oczach zaraz ewoluuję, tylko zabiję tą krówkę! Ej, tą krówkę! Ej, halo. Powiedziałem tą krówkę tego smoka. No, what? Czemu nie mogę ewoluować? No dobra, zaraz ewoluuję, ale...
Jest! Jest! Nowa kapibara, patrz na mnie, jaką jestem silną kapibarą. I czy teraz mogę ucieczka z kapibar... Czy ja teraz mogę to... Tak, wyszłem! Haha, zostawiłem cię! Jestem w nowym świecie. Nie, nie jestem. To jest nowy świat? O! Teraz mam nowy świat. No i teraz to ja rozumiem. No ale ty jesteś słabiacki, prawda? Ale nie mówię do ciebie, tylko do tego jednorożca. On mnie wcale nie chce bić. Dawać mi bossa. Gdzie jest boss? Pokonam tego bossa na hita. Chodź tu, smoczku. Teraz z tobą będziemy. Z tobą będziemy... Kurde, co? Jak on mnie pokonał? To jest, widzowie, niemożliwe, że on jakimś cudem mnie pokonał. A ty, jednorożcu? Słabiacek, to jest chyba ten. Ja ich pokonuję wszystkich, oni są tacy słabiacy. Słabi. Naprawdę, ale za chwilę kupimy sobie, widzowie, jakąś nielegalne jajko i... Ej, dedłem. I... Co takie drogie tu są jajka? No nie mogę, ale czekajcie, tu widzę revive'a. Revive kapibary. O mamo. Tu jest jakiś boss, ale co jest z tą kapibarą nie tak? Dobra, nie wiem, co jest z tymi kapibarami nie tak, ale one są za mocne. Patrzcie, zaraz ewoluuję, ale one są za mocne. Jula, sprawdź, czy możesz przejść. Jeśli jesteś taką dziwną kapibarą, która wygląda jak smok. A co jeśli ona dalej jest tą słabiacką kapibarą? Halo, jesteś? Szkoda, że nie możesz dojść do mnie do świata, bo jestem najmocniejszą kapibarą. A później będę chciał pokonać tego bossa, który wygląda jak Pokémon! Dosłownie on wygląda jak Pokémon. A ja ciągle się męczę nad tym, żeby rozwalić to jajko. No, ono dużo daje chyba, bo tak. Smocze gniazdo! Rozwalanko! Rozwalanko!
Ja mam ten lisek, tego słodziaczka, tego liska rudego, ten co ty masz.
Rozwalanko! O, fajnie, on dużo daje. Ewoluowałem na jakąś kwiatkową kapibarę!
Ja też.
Dawaj, ja chcę z tym typem. Ej, ginę.
Czyli teraz mogę pokonać smokojota ta pomarańczowa kapibara?
Ginę. Nie wiem, ale ja ginę, nie mogę.